Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj miałem sporo pracy przy roślinkach kolekcjonerskich, bo dawno nie robiłem z nimi porządku, czas najwyższy było zrobić. Więc dzisiaj Was zaproszę na taki malutki obchód po moim mieszkaniu, właściwie po witrynkach i gablotkach z roślinami kolekcjonerskimi. Ale okazji nie pokazuję, bo mam ich na tyle dużo, że zrobię o nich osobny filmik. A tutaj macie roślinki kolekcjonerskie. I tu przed nami Syngonium Pink Flecked. Tutaj Syngonium Pink Splash Illusion, Jewel Orchid, Macodes Lowi i Macodes Petola. Dobrze pamiętam? Macodes Petola, tak. Jedna z moich nielicznych begonii, ładnie rosnąca, prezent od Bartka. Oczywiście zapomniałem nazwy. Napiszę w filmiku. Filek Bilitiae od Andrzeja z kanału o wdzięcznej nazwie Rozklapiocha. Zobacz, Andrzejku, jak ładnie urósł filek. Jest mu dobrze, fajnie rośnie. Tutaj z tyłu Syngonium T25 i tutaj maluszek Syngonium Grey Ghost. A teraz dół witrynki, czyli już takie roślinki dorosłe. Anturium Forgetti. Tam z tyłu z tymi srebrnymi listkami Philodendron Brandtianum. No i największy mój okaz, najładniejszy, jest to Filek Gloriosum. Zwróćcie uwagę, on dziś był przesadzany, dostał takie długie korytko. Tutaj ma szczyt, to jest pełzacz. Dotąd rósł w doniczce i od tego miejsca to wszystko, co dalej do końca rośliny, już było poza doniczką, wisiało w powietrzu, więc dostał dziś specjalną, dedykowaną doniczkę, taką długą i może sobie dalej fajnie rosnąć, ale wygląda roślinka przepięknie. Zobaczcie na te liściory. Rośnie rewelacyjnie. No nawet za rewelacyjnie, bo za chwilę nie będzie już miejsca, żeby się tutaj zmieścił w tej witrynie. Będę musiał go przestawić do kolejnych. Tamte są troszkę wyższe, może nie za wiele, około 10 cm chyba, ale jest troszeczkę jeszcze jakby miejsca przewidziane w zapasie. Philodendron Florida Ghost. Do Florida Ghost coś mi chyba wchodzi w regres, bo na początku wszystkie listki miał białe. O, widzicie, takie jak takie miętowe, ale jak wychodziły nowe, to miał bialutkie. Od jakiegoś czasu zaczął puszczać nawet te nowe wszystkie zielone. No zobaczymy, ten nowy, który idzie, też chyba będzie zielony, chociaż na razie jeszcze jest jasny, ale no zobaczymy. Szkoda trochę, bo był bardzo ładnie wybarwiony. I tam z tyłu Philodendron pastazanum.
I kolekcjonerskie, ciąg dalszy. Tutaj bardzo ładny Hederaceum variegata, philodendron. Bardzo ładnie się wybarwia. Nie będę go tutaj wstawiał, bo z tyłu za nim jest młody okaz El Chocoret. Rośnie bardzo wolno. O, jak widzicie, El Chocoret, bo ma takie czerwone przebarwienie od spodu blaszki liściowej. I na wierzchu zresztą też nie jest to taka czysta zieleń, tylko taki troszkę bordem jakby przebarwia. Bardzo ładna roślina. Tam z tyłu ten malutki taki variegata to jest Philodendron giganteum variegata. No na razie jeszcze nie jest giganteum, ale variegata już jest. Tutaj mamy Syngonium Grey Ghost. No z tyłu dubie to wszyscy znają. Syngonium Strawberry Ice. Tutaj Syngonium Milk Confetti, ale takie naprawdę debeściacko wybarwione, jak widzicie. Red Spot Tricolor, również Syngonium. Odstawię tą roślinkę i pokażę Wam jeszcze ostatnie anturium. To jest Anturium Silver Blush. Nie zmienię teraz, nawet bym zmieniał kąt kręcenia filmu, nie pokażę tego, bo bardzo fajnie taki ma brokatowy błyszczyk jakby w sobie ten liść wbudowany. Jak się na niego patrzy, to się błyszczą te drobinki. No wygląda po prostu przepięknie. Kolejna półka. Już wszystkich roślin nie będzie opisywał. Co najciekawsze tam z tyłu Dracena Milky Way, Philodendron White Princess. Z tyłu jedna z moich perełek Scindapsus Pictus Tricolor. Kupiłem niedawno jeden listek, no już troszeczkę podrósł, ale nie ruszam go, nie tnę, chcę, żeby się ładnie zagęścił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tu uporządkowana półka, która wymagała już solidnej roboty. Musiałem trochę te rośliny pociąć, prześwietlić, bo niestety zarosło mi wszystko kompletnie. Także jak widzicie, i tak jest dość ciasno, ale te rośliny, uwierzcie mi, już są prześwietlone i przerzedzone. Z tyłu Anthurium clarinervium, Philodendron mamei, ten ze srebrnym. Tutaj Anthurium metallicum. Tutaj Anthurium crystallinum i z tyłu Philodendron melanochrysum. On jest dość duży, jego nie widać, na kilka pędów rośnie, ale coś jednak nie mogę się z nim dogadać. No daję mu jeszcze szansę do jesieni. Jak się nie dogadamy, to pewnie nie będzie w mojej kolekcji tego filka. Nie po drodze nam po prostu. Przepięknie wybarwia się pieprz.
To jest Argerites odmiana, Piper Argerites. Wszystkie młode, nowe liście są takie z intensywnym różowym przebarwieniem. No, jak się robią starsze, to ten różowy trochę znika, ale liści tak jest fajny. Bo po pierwsze jest ogromny, po drugie są takie fajne poprzebarwiane. Dobrze, to tej szafy też już na razie koniec i przejdziemy za chwilę do następnej. Tutaj mamy takie mini hojowe przedszkole. Już jest niewielkie, bo masę tych roślin już poprzesadzałem do zwykłych donic. Ale generalnie w większości są tutaj hoje tam z tyłu. Niedawno kupione, które się ukorzeniają i rozwijają. Tu z przodu tylko mamy dwa syngonie jakieś malutkie. Również jakieś tam roślinki w ukorzenianiu. Z tyłu tylko Florida Beauty, który już ładnie rośnie. Tu jego ładny główny liść. Były dość mocno pocięte, teraz czekam, aż się znowu odbudują. I na tej półeczce już jest kilka ładnych ciekawostek, a to wyjmę. Na razie jedną roślinkę, żeby nam nie przeszkadzała. To jest syngonium Ormnak. Takie mocno różowe. Też może je trochę pokażę lepiej. O, wreszcie się przepięknie wybarwiło. Tak chciałem, czekałem na to kilka miesięcy, ale jednak trzeba było poczekać na starsze liście. Młode liście, jak wychodzą, są takie zielonkawe. O, jak widzicie, wcale nie chcą się przebarwiać, ale już dorosłe liście są super. Stawimy go na miejsce. A z tyłu mamy Piper crocatum. No jeden z najpiękniejszych pieprzów. Te poprzerywane pola są takie srebrno-różowe. Poza tym ciemna zieleń. No roślinka przepięknie się wybarwia, fajnie rośnie, super wygląda. Jeszcze jeden red spot tricolor, syngonium. Tutaj z tyłu mamy Philodendrona White Knight i syngonium T24. A to, które wyjąłem, to jest syngonium Magic Marble, czyli Three Kings. Bo posiada dwie nazwy, jak dużo syngoniów. A tutaj taka ciekawostka. To jest filek Burle Marx Fantasy. Jakbym zrobił takie mocne zbliżenie, ale to nie uda się chyba za mocno na listek, to byście zobaczyli takie fajne wybarwienia, ma takie paseczki na listku i takie smugi, i takie żyłkowanie. On jest bardzo ładny, te listki są trochę za małe, żeby je było widać. No rośnie, ale nic nie rośnie w sensie, żeby były większe liście, tylko rośnie w górę i dalej ma listki malutkie. Dostał palik, ma wysoką wilgotność, jest zasilany nawozem. No nie chce współpracować, bandzior nie chce, <laughs> a moja cierpliwość może być krótka. Zobaczymy. Zobaczymy, na razie niech jeszcze rośnie. Najważniejsze, że przyjął się, ukorzenił się i rośnie.
Dobrze, tak wygląda wszystko w witrynce. Tutaj tak szybko przejadę również, bo no, mamy tutaj sporo hoi alokazji. Na niektórych hojach się mogę skupić, tak jak tutaj hoja Callistophylla. Zobaczcie, jakie ma piękne unerwienie, jakie ma fajne liściory. No po prostu jest rewelacyjna. Pomijam za to tutaj alokazje, o których będę kręcił osobny film, tak jak mówiłem. Kolejne hojki. Hoya South of Thailand. Zobaczcie, jakie fajne liściory. Rewelacja. Hoya Lobby Cream. Jakie fajnie się liściory wybarwiają. I kolejna Kedah Peak. To takie roślinki parapetowe. No i teraz królowa. Monsterka, którą jak wiecie dostałem od Bartka na przechowanie. Ale już się do niej mocno przyzwyczaiłem. Będzie miał problem z odbiorem. Przepiękna, bajkowa monstera. Dostała, jak widzicie, nowy palik. Już wyższy, on ma gdzieś około 1,60 m ten palik, więc jeszcze kilka liści może spokojnie przy nim rozwinąć. Przepiękna roślina. Ostatni liścior. Baja. Fajnie rośnie. Aż miło popatrzeć, zachwyca wszystkich. No i roślinki półkowe. Półkowe w sensie stojące na półce. Wystawiłem dzisiaj kolejnego pipera, to jest piper sylvaticum. Również takie fajne liściorki. Dla wszystkich, którzy nie wiedzą, bo często pytają, czy to nie przędziorek. <laughs> Te czarne kropeczki. Wszystkie pieprze wytwarzają takie kropeczki na spodzie liści. Jest to u nich standard. Proszę się nie obawiać, nie są to żadne pasożyty. Gdyby nie było tych kropeczek, to wtedy trzeba się obawiać, coś jest nie tak z pieprzem. Syngonium erythrophyllum to botaniczne, czyli tak zwane brokatowe liście. No to widać, tak, jak się ładnie błyszczą. Długo na nie czekałem. To jest roślina, która w tej chwili ma już kilka miesięcy, ale wyhodowana z kilku. To znaczy nie chciały na początku te młode sadzonki za mocno rosnąć. W końcu zasadziłem dwa szczyty powycinane z innych sadzonek, żeby rosło mi na dwie roślinki, żeby ładnie się rozkrzewiła. No i wreszcie te dwa wystartowały i tak naprawdę, jak widać, już pną się po tym łuku. No, mam nadzieję, że będę miał z nich pociechę. Górna półka to raczej tam są zwyklaczki. A przepraszam, nie zwyklaczki, tu jest syngonium Steiermarki. Muszę wam je pokazać, bo ono jest takie mniej typowe, nie wszyscy je znają. Fajne liściory z fajną fakturą, duże liściory. No, bardzo ładne syngonium. Tam z tyłu panda. Tutaj z przodu philodendron composporteanum.
który też chyba posadziłem na 3 czy 4 pędy. Muszę powolutku już to porozsadzać, zostawię 1 czy 2 co najwyżej. Reszta gdzieś tam pójdzie do redukcji. Philodendron Cream Splash. Dół słabo wybarwiony, taki zimowy, ale już góra, proszę, jak ładnie. Jak się fajnie liściory wybarwiają. Tam z tyłu syngonium confetti i następne za nim to będzie syngonium Pink Splash Illusion. A tutaj jeszcze syngonium Green Velvet. Jedno z ładniejszych, to syngonium pochodzi z rodziny Wendlandii, Rai. To są wszystkie takie bardzo spokrewnione, ale to moim zdaniem jest najładniejsze. No muszę przesadzić już do doniczki i dać mu palik. Kolejne hojki. To są hoje, które dostałem od Kasi. Znacie jej kanał Katarzyna H. Dziękuję Ci, Kasiu, jeszcze raz. Tam z tyłu jest kumingiana. Już ładnie rozkrzewiona. Dostałem od Kasi taki chyba potrójny szczyt. Przyciąłem go, ukorzeniłem jeszcze kolejne dwa elementy. Już chyba teraz jest 5 odnóży, więc zostawiam tą roślinkę. Już tak sobie będzie rosła. To jest hoja Diptera. Hoja Diptera już gdzieś tu widziałem, pąk kwiatowy tworzyła, ale no nie mogę teraz go znaleźć. Także miejmy nadzieję, że będzie niebawem kwitła. To były te dwie roślinki od Kasi. Tutaj te to już są moje. Hoja elliptica z tą fajną fakturką na liściach. I hoja Heuscheliana variegata. Syngonium batik, czyli Velocianum. Syngonium confetti tricolor. To syngonium mnie zadziwia. Zobaczcie, potrafi wypuścić takie liście, czyli trikolory, jak powinno wypuszczać. I później masa liściorów takich zwykłych. No, ma gdzieś tam plamkę różu, trochę przebarwień, ale to nie jest to, co powinno być. O, no tutaj jest ładniejszy troszeczkę liść. Krawędzie poprzebarwiane, środek zielony i trochę różowych kropek. Ale generalnie, o, tutaj ma też takie liściorki ładne. O, ten jest wzorcowy listek. Takie być powinno całe, ale nie chcę, nic na to nie poradzę. Jak widzicie, roślinka już też do cięcia, już tutaj szczyty wychodzą dość znacznie ponad koronę. Będę musiał zrobić z nią porządek. Syngonium Moonlight to taki bardziej zwyklaczek, ale ono ma takie bardzo blado-zielone liście, prawie białe. Ja je bardziej kupiłem dla kontrastu, żeby je postawić obok Syngonium Ormnak, tego różowego. Ale na razie stoi w całkiem innym miejscu. Znajdzie się później dla niego lepsze miejsce, żeby mógł fajnie kontrastować. I ostatnia już półeczka. Tu z przodu Syngonium. Oczywiście już mi się zrobiła dziura w mózgu. Mojito. Z tymi nazwami jest ich tyle, że po prostu nawet tych pospolitaków czasami się zapomina. Moja Dioskorea cały czas tak samo urodziwa. Dostała teraz większy łuk, żeby się mogła piąć. Zaczęła też tworzyć dużo większe liście. Ale ja nie pozwalam jej zbyt się bardzo mocno rozrosnąć, bo to jest no, pnącze, jak wiadomo, będzie potrzebowało bardzo dużo miejsca, więc sukcesywnie ją pnę, tworzę nowe sadzonki, z których cała masa już jest u Was. O, tutaj wystawiłem jedną z hojek i nie zapomniałem schować. Dobrze, że ją teraz spostrzegłem. Na razie odstawię, za chwilę muszę schować do witryny. No i tutaj już nie będę Wam odczytywał nazw, ale robi się hojowo. Jest ich już sporo. Już wszystkie zaczęły ładnie rosnąć. Za chwilę, jak te paliki będą zajęte w całości przez zieleń, będzie wyglądało rewelacyjnie. Mam nadzieję, że do końca roku już zarosną te paliki. I ostatnich kilka roślin chwilowo wyniesionych do ogrodu zimowego. Część do mycia, dla kosmetyki, część zostanie tutaj już na stałe, przynajmniej do jesieni. Schismatoglottis veitchii. O ile dobrze to wymówiłem, bo nazwa jest, jak sami słyszycie, dość skomplikowana. Aroid, przepiękna roślinka, mocno mi kwitła na wiosnę, miała kilka kwiatów, powycinałem. Bardzo mocno zagęszczona, już ją troszeczkę rozrzedzam. Przepiękna roślinka, zobaczcie, jak ona rewelacyjnie wygląda. Obok Monstera variegata, prezent od Bartka. Przepiękna roślinka. U mnie już wypuściła dwa listki, ciśnie kolejnego. Dostała nowy palik, jak widzicie. Palik z hygrolonu, który zasysa wodę z wnętrza palika. Tam jest taki cienki pasek skrawek materiału włożony, co mu daje większą wilgotność. Czuć że zresztą, że jak się dotyka ręką, że jest lekko wilgotny. Mam nadzieję, że pomoże to jej i przysłuży się do wzrostu. No jest przepiękna, też bajkowo wybarwiona. I tutaj obok Domesticum variegata, philodendron, Siam Sunrise, popularny tak zwany. Troszkę zaczęły mi ciemnieć listki, ale to nie jest problem, bo akurat Domesticum variegata wybarwia się od światła, nie od genów. Większość filodendronów jest ładnie wybarwiony, jak stoi w słonecznym miejscu. On tutaj będzie stał właśnie przez jakiś czas, bo w witrynce już na niego nie ma miejsca, w pokoju jest trochę za ciemno, więc będzie stał tutaj w ogrodzie zimowym. Miejmy nadzieję, że wróci mu wybarwienie. I dwie tajki, czyli Thai Monstera Thai Constellation.
Mój szczyt, który obciąłem z własnej monsterki, już się ładnie ukorzenił. Ja go sobie tutaj zostawiam na nową roślinkę. A tutaj mamy spód tej roślinki. O, jak widzicie, to są dwa liściorki, tu jest trzeci i tu jest czwarty. Już pięknie produkuje roślinka, zaraz Wam pokażę. O, widzicie, pięknie produkuje nowy stożek wzrostu. Za chwilę już wytworzę nowy szczyt tego stożka. I ostatnia z roślinek, którą chciałem Wam dziś pokazać, to jest Philodendron Jose Bueno. Tutaj wszedł liść monsterki. O, a tu mamy Józka, popularnie zwany Józkiem. Ładnie wybarwione listki, chociaż to jest również philodendron, podobnie jak Siam Sunrise, gdzie geny nie są odpowiedzialne za wybarwienie. Za wybarwienie odpowiedzialne jest słoneczne miejsce. I jak widzicie, również stoi w słonecznym miejscu. Liczę, że wybarwi się jeszcze ładniej, choć jest całkiem przyzwoicie wybarwiony. Również dostał palik z hygroloną, żeby miał troszeczkę wilgotniej. Zaraz muszę pouzupełniać wodę, bo tutaj do palika nalewa się wodę, która jest zasysana właśnie przez ten nietypowy materiał. I ostatnia roślinka już na dzisiaj. Tutaj widzimy Philodendrona Paraiso Verde. To jest jeden egzemplarz, a mam ich kilka. O, proszę bardzo. To jest drugi egzemplarz, którego tutaj za blisko szyby postawiłem i trochę mu przypaliło liścia. A tutaj jeszcze z boku stoi trzeci egzemplarz. Wszystkie zzieleniały. W przeciwieństwie do tych dwóch, o których mówiłem wcześniej, że to nie geny, tylko kwestia światła. W przypadku Paraiso Verde to również nie są geny, ale on musi mieć zapewnione do właściwego wybarwienia zarówno dużą ilość światła, jak i wysoką wilgotność i temperaturę. No i z nim jest trochę gorzej, bo nie każdemu chce się wybarwiać. I teraz na przykładzie pokażę Wam jednego listka, patrzcie. A nie, to przepraszam, to nie był ten, gdzieś miał ładniejszego, oto z drugiej strony. O, tak powinien być wybarwiony. Wszyscy oczekują takich barw. Jak był malutki, to takie miał. Jak był większy, to je stracił. Zrobił się takim zieleniakiem. Co prawda też jest ładnym filodendronem, ale dużo fajniej wyglądałby, gdyby miał te barwy takie właśnie, jak przed chwilą pokazałem. Ale miejmy nadzieję, że przeniesienie tutaj do ogrodu zimowego podniesie mu bardzo temperaturę. Tutaj jest duża wilgotność. Miejmy nadzieję, że te wszystkie warunki, żeby się ładnie wybarwił, będą spełnione. Mam trzy egzemplarze, będę je dokładnie obserwował. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Na tym kończę, moi drodzy. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania filmów. Dziękuję, że chcecie mnie słuchać i oglądać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.